No a dzisiaj o składce, o wakacjach składkowych od zusu. I tak, przygotowałam sobie notateczki, yy, ponieważ tych informacji jest wbrew pozorom dużo. Yy, I miało być, że generalnie dla każdego, no nie do końca jest tak, że dla każdego są te wakacje składkowe, bo po pierwsze, dotyczą one przedsiębiorców, którzy są wpisani do C E I D G, czyli Centralnej Ewidencji Działalności Gospodarczych. I są to jednoosobowe działalności gospodarcze i wspólnicy spółek cywilnych. I to jest wszystko. Ponadto y, wakacje dotyczą tylko składek właściciela, czyli osób współpracujących czy osób, które zatrudniają, absolutnie nie. Po trzecie, dotyczą tylko składek społecznych i Funduszu Pracy i y, hit Funduszu Solidarnościowego, który jest ukryty w Funduszu Pracy po prostu. Y, I y, więc tylko tych składek. Składkę zdrowotną dalej przedsiębiorca musi zapłacić. Co więcej, składki za pracowników, za osoby, które zatrudnia, musi zapłacić. I składki za osoby współpracujące musi zapłacić. Teraz, jakie jeszcze warunki są? Yy, to tak muszę sobie jeszcze podglądnąć, co tam było. Yy, to tak. To, co wspomniałam, nie dotyczy składki zdrowotnej. Yy, I nie mogą skorzystać osoby, czyli przedsiębiorcy, którzy pracują na rzecz byłego pracodawcy. I tutaj ma znaczenie okres, w jakim jest składany wniosek i pracodawca, który był pracodawcą w momencie założenia działalności albo w roku założenia działalności, albo w roku poprzedzającym. Czyli badamy dwa warunki. Pierwsze, kiedy ta współpraca się odbywa z tym byłym pracodawcą i drugie, kim jest ten były pracodawca, bo to nie jest taki były pracodawca, który był dziesięć lat temu, tak? To, to, to nie o to chodzi. Dobra, i jeszcze mamy ym, sytuację taką, że składamy ten wniosek w miesiącu poprzedzającym miesiąc, w którym chcemy skorzystać z wakacji. Czyli jeżeli przepisy będą od-, obowiązywać od pierwszego listopada, to wniosek musimy złożyć do trzydziestego listopada, żeby skorzystać z wakacji ZUS w grudniu. Więc w tym roku jest to naprawdę krótki okres. No i trzeba tak dość wcześnie się tym zainteresować, czy jednak się chce skorzystać, żeby nie na ostatnią chwilę gdzieś tam zgłaszać, czy składać wnioski i dopiero się rozpoznawać w dokumentach. E, dobra, to mamy, to mamy.
Aha, i warunek jeszcze, jaki jest odnośnie przedsiębiorcy, to liczba zatrudnionych osób, czy w ogóle zgłoszonych do ubezpieczeń, może tak postawię sprawę. Czyli musi to być maksymalnie dziesięć osób w miesiącu poprzedzającym, czekajcie, w miesiącu poprzedzającym miesiąc złożenia wniosku i te dziesięć osób to jest włącznie z przedsiębiorcą. Czyli na to trzeba zwrócić uwagę. I drugie, warunek, kryterium przychodowe, czyli w przeciągu danego roku, w którym jest składany wniosek i dwóch poprzednich lat albo w ogóle nie osiągał przychodów z działalności gospodarczej, albo w przeciągu poprzednich dwóch lat nie osiągnął przychodu powyżej dwóch milionów euro. W przeliczeniu oczywiście na złote. Dobra. I kiedy, to już mówiłam, kiedy wchodzi, kiedy trzeba złożyć wniosek, więc tego czasu w tym roku jest niewiele. I na rok przysługuje jeden miesiąc, więc no w tym roku nie mamy wielkiego pola, ale w przyszłym no to już trzeba zdecydować, czy to będzie na początku, czy gdzieś tam na wakacjach, czy pod koniec roku. I generalnie z wniosku nie trzeba korzystać, jest on dobrowolny, więc no, jakby decyzja należy do przedsiębiorcy, czy chce z tego skorzystać, czy nie. I właśnie, to jest najważniejsze. Jeżeli przedsiębiorca skorzysta z tych wakacji, to w ogóle nie wpływa na świadczenia, czyli nie traci prawa do zasiłku chorobowego, czy do późniejszej emerytury, czy do jakichś innych świadczeń. To jest po prostu zastąpienie osoby czy podmiotu, który płaci, czyli wszystkie składki idą tak samo, zgłoszenia, deklaracje idą tak samo, jakbyśmy nie korzystali z tych wakacji, tyle tylko, że nie my wpłacamy pieniądze, a budżet państwa. Tylko tym się to różni. I wniosek składamy elektronicznie poprzez platformę P U E i do wniosku trzeba będzie założyć taką informację składaną przy ubieganiu się o pomoc de minimis, ponieważ jest to taka forma pomocy. Więc nie sam wniosek, który najprawdopodobniej będzie dość prosty, tylko jeszcze tą informację do tego wniosku. Dobra, w czasie wakacji, no to nie są takie wakacje, że jak wakacje od ZUS, to wakacje też muszą być mm, faktyczne, tylko można normalnie prowadzić działalność, można wystawiać faktury, wszystko odbywa się w trybie normalnym, tylko kto inny płaci tą składkę.
Dobra. To, co jest też ważne, deklarację składamy normalnie, to to, co wcześniej powiedziałam, i składki płacimy normalnie, czyli zdrowotną płacimy normalnie, za pracowników normalnie, za osoby współpracujące wszystko leci tak samo. No i kwoty, jakie to będą, to tu pozwolę sobie na ściągę spojrzeć. Przy podstawowym zusie, tym takim na kodzie zero pięć dziesięć, ten normalny, jest to oszczędność rzędu tysiąc sześćset złotych. Jeżeli ktoś nie jest zgłoszony do składki chorobowej, to tysiąc czterysta osiemdziesiąt pięć przecinek trzydzieści jeden. Ale jeżeli ktoś jest na zusie preferencyjnym, no to już oszczędność nie jest tysiąc sześćset złotych, tylko czterysta. Czyli to takie składki, jakie przedsiębiorca płaci od swojego kodu, to takie ma wakacje w tej wysokości. I jeszcze jedno, yy, dwie rzeczy w zasadzie, tylko muszę sobie tu spoglądnąć, gdzie to miałam. Yy, nie znajdę teraz. A, dobra. Yy, to, co jest istotne, jeżeli będziesz yy, chciał, chciała skorzystać z takich wakacji, to w miesiącu poprzedzającym miesiąc złożenia wniosku, czyli jeżeli będziemy składać w listopadzie wnioski, to badamy w październiku, czy dany przedsiębiorca podlegał pod ubezpieczenia społeczne. Bo jeżeli w październiku był na kodzie zero pięć czterdzieści, gdzie nie był zgłoszony do ubezpieczeń społecznych, bądź miał y, dwa tytuły, zbieg tytułów i nie podlegał do społecznych składek, do ubezpieczeń społecznych, no to wtedy w listopadzie nie możemy skorzystać z takiego, z takich wakacji, więc y, to trzeba zwrócić uwagę. No i najważniejsze, y, trzeba w ogóle policzyć, czy to się będzie opłacało, dlatego że jeżeli oszczędność jest rzędu czterysta złotych, a złożenie wniosku zajmuje czas, y, zajmuje y, z, czy księgową, kadrową, czy samemu przedsiębiorca będzie składał, no to jednak jest to czas, który należy wycenić. I teraz pytanie, czy będzie się to opłacać? No i trzeba dopytać księgowości, ile taki wniosek będzie kosztował, ponieważ jest to dodatkowa praca, odpowiedzialność i ryzyko, gdyby tam coś się nie przetworzyło, coś źle przeszło, źle zostało wypełnione, więc najprawdopodobniej będą to rzeczy dodatkowo płatne. U mnie w biurze na pewno będą dodatkowo płatne, zważywszy na to, że trzeba tą informację o de minimis złożyć, która taka prosta nie jest i trzeba rozumieć, co się tam zaznacza.
No i generalnie to jest w zasadzie tyle odnośnie tych wakacji zusowskich. Jeżeli będziesz miał, będziesz miała jakieś pytania odnośnie tego, to wrzucaj na grupę, będziemy dyskutować na ten temat. Myślę, że to jest temat dość prosty, trzeba tylko zwrócić uwagę na te wyłączenia, których trochę jednak jest, jak powiedziałam wcześniej, żeby nie było, że gdzieś tam nie zostały składki zapłacone, bo, bo został złożony wniosek, a, a on jednak nie przeszedł ze względu na, na te obostrzenia. I co? Widzimy się za tydzień. Chętnie posłucham, czy przeczytam propozycji, na jaki temat byście chcieli porozmawiać. No dzisiaj wyszło trochę krócej, dlatego że nagrywam, więc nie mam waszych pytań i odpowiedzi, więc powiedziałam to, co miałam przygotowane. Natomiast jeżeli będziemy sobie pić kawkę za tydzień, to na bieżąco będę odpowiadała na pytania, będziemy sobie dyskutować, więc ten czas będzie trochę inaczej wyglądał. Wrzucajcie propozycje na grupę, o czym byście chcieli porozmawiać i do usłyszenia na żywo za tydzień.